Dziś filmik specjalnie dla panów i o panach. Mężczyzna a botoks. Pani doktor, czy mężczyźni też mają zmarszczki?
Mają zmarszczki, ale później. Są w lepszej sytuacji niż mm. kobiety, ponieważ ich skóra starzeje się zdecydowanie później. Dlatego, drogie panie, <laughs> przykra wiadomość, musimy zacząć o siebie dbać wcześniej, z większą intensywnością, aby utrzymać nasz wygląd w dobrej kondycji jak najdłużej.
A dlaczego tak się dzieje?
Skóra mężczyzn jest bardziej odporna, wydziela więcej łoju, czyli sebum, jest grubsza, ochronnego sebum też. Tłusta skóra na początku może sprawiać problemy w młodszym wieku, później starzeje się wolniej w stosunku do skóry suchej. Mężczyźni mają również więcej w skórze ceramidów, lipidów, chroni to przed wysychaniem. Mają więcej włókien kolagenowych, gdzie uodparnia to skórę przed czynnikami środowiskowymi oraz upływem czasu, a także mają hormony androgenowe, więcej, my też mamy, ale oni mają zdecydowanie więcej, a, a te hormony działają przeciwstarzeniowo na komórki.
Czy zatem mężczyźni potrzebują zabiegów estetycznych z wykorzystaniem botoksu?
E, tak, mężczyźni zapragnęli również nienagannego wyglądu, dlatego przestali wstydzić się wizyt w gabinetach medycyny estetycznej. Trochę w Polsce jest to nadal temat tabu. E, zmarszczki mimiczne u mężczyzn są silniejsze i nadają twarzy surowy i srogi wygląd. Możemy to złagodzić za pomocą toksyny botulinowej. Nadpotliwość u mężczyzn również jest większym problemem. Też jest to botoks na nadpotliwość. Jest zdecydowanie najlepszą metodą, najbezpieczniejszą i najmniej bolesną. Dzięki temu mężczyźni mogą się pozbyć tych mało estetycznych kół mokrych pod pachami. W dwa tysiące czternastym roku w Stanach Zjednoczonych nastąpił trzystuprocentowy wzrost użycia toksyny botulinowej właśnie u mężczyzn w stosunku do poprzednich lat. Stało się to częścią dress code'u ludzi biznesu. Zauważyli oni, e, zaczynając tak naprawdę od tej najsławniejszej dzielnicy finansowej świata Wall Street, po mężczyzn każdej branży. Zauważyli oni, że sukces, stan ich kont jest również bezpośrednio związany z nienaganną prezencją.
Nie pozostaje nam chyba zatem nic innego, jak tylko zaprosić wszystkich panów na zabiegi z użyciem botoksu, a wszystkie panie zachęcić do tego, żeby poprosiły swoich mężczyzn, żeby też się umawiały na takie zabiegi. Dziękuję serdecznie za odpowiedzi.
Dziękuję.